Jestem Ania i mm, moją historię z Bogiem zaczęłam w sumie od dwunastego roku życia, kiedy po prostu byłam na takim chrześcijańskim obozie i ludzie tam powiedzieli mi o tym, że, że mogę żyć w takiej bliskiej relacji z Bogiem, że to nie jest ktoś odległy, ale jest um, naprawdę osobą, która jest, może stać się kimś najbliższym w, w życiu. I ja poszłam za tym i niesamowite jest to, jak przez wszystkie lata Bóg mnie prowadzi, a w ostatnim czasie po prostu Bóg odkrywa przede mną to, jak, co On zaplanował dla człowieka. Bo to jest trochę tak jak z twórcą i jego dziełem. Kiedy mistrz, mistrz coś tworzy, kiedy jest jakiś konstruktor, to on tworzy dzieło z, z planem. On wie, do czego to dzieło jest stworzone i konkretnie ma dla tego dzieła mm, zadania wyznaczone. I to samo jest z Bogiem, który stworzył człowieka i, i ma dla niego ten idealny plan, to do czego go zaplanował, to do czego go stworzył. I jakby Pan Bóg mi pokazuje, że mogę naprawdę stawać się człowiekiem, człowiekiem w takim pełnym słowa tego znaczeniu. Pokazuje mi wartość człowieka, pokazuje mi godność człowieka, pokazuje mi to, jak niesamowitym, jak niesamowitym można być człowiekiem Bożym, kiedy, kiedy jest się w takiej bliskiej relacji z Nim. I, i to jest coś, co w ogóle absolutnie przekraczało moje wyobrażenie o tym. Nie sądziłam, że, że można być, e, że można stawać się człowiekiem, że można odkrywać, co to znaczy być człowiekiem, a z Bogiem naprawdę można z, z, tak dotknąć tej istoty człowieczeństwa, dotknąć tego, kim się jest naprawdę. I, i to jest dla mnie rzecz, rzecz niesamowita. I Bóg jest takim moim najlepszym przyjacielem, jest, jest kimś, z kim mogę rozmawiać o wszystkim, z kim mogę czuć się swobodnie, mogę powiedzieć o e, każdej swojej emocji, a On pokazuje mi taką szeroką perspektywę, pokazuje mi to, e, że tak, przeżywam pewne rzeczy, ale pokazuje mi, jak inni ludzie na to patrzą, jak patrzy na to moja rodzina, jak te wszystkie okoliczności na to się składają i przez to uczy krok po kroku, przez to, przez, przez to daje mi takie swoje lekcje na temat tego, jaki On jest wierny, na temat tego, jaki jest wszechmogący, na temat tego, że, że nigdy nie zawodzi.
I jeżeli chciałbyś takiego życia, życia, które jest naprawdę w takim, w takim planie, w takim stawaniu się człowiekiem, tak jak naprawdę Bóg zaplanował to, to proszę, módl się ze mną modlitwą o, o przyjęcie Jezusa do swojego serca. Panie Boże, tak bardzo Ci dziękuję za ofiarę Jezusa Chrystusa. Dziękuję Ci za to, że On umarł za moje grzechy. Dziękuję Ci za to, że zmartwychwstał. I dziękuję Ci za to, że ta śmierć, to cierpienie na krzyżu miało, miało moc, żeby oczyścić mnie z moich grzechów. Proszę Cię, Panie Boże, o przebaczenie. Proszę Cię, żebyś okazał mi miłość i łaskę. Chcę być Twoim dzieckiem i Panie Jezu, wyznaję Cię moim Panem i Zbawcą. Amen. Jeżeli modliłeś się ze mną tą modlitwą, to proszę znajdź kościół w Twojej okolicy i skontaktuj się z pastorem danego kościoła.